Kasyno oficerskie w Modlinie. Kasyno oficerskie dla oficerów rosyjskich w Modlinie to obiekt o charakterze pałacowym. Powstał około tysiąc dziewięćset piątego roku, wybudowany na planie litery T z przykrytym podjazdem arkadowym od frontu i tarasem na górze. Był to obiekt na wskroś nowoczesny, miał oświetlenie elektryczne, własną kotłownię i centralne ogrzewanie. Nowością była też swego rodzaju klimatyzacja. Budynek jako reprezentacyjny był siedzibą komendanta twierdzy, spełniał także rolę ośrodka kulturalnego, gdzie odbywały się bale, przedstawienia teatralne, odczyty, przyjmowano ważnych gości. Po służbie w kasynie oficerowie mogli spędzić czas w gronie kolegów. W sali kasyna dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku Rosjanie podpisali wstępną kapitulację twierdzy, a w okresie międzywojennym kasyno gościło w swych murach najwyższych przedstawicieli władz drugiej Rzeczpospolitej. Ze względu na swą unikatowość wnętrza budynku były wykorzystywane jako scenografia przez ekipy filmowe, na przykład dla filmu C K Dezerterzy. Na terenie Modlina widzimy charakterystyczne budynki z czerwonej cegły, które zostały wbudowane w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset trzy jako zabudowania o charakterze mieszkalnym dla żołnierzy rosyjskiej armii. Budynki carskie są dwukondygnacyjne i niepodpiwniczone. Nad klatkami schodowymi znajdują się dekoracyjne szczyty, niektóre z zachowanymi datami budowy. W wojsku rosyjskim istniał wyraźny podział między oficerami a podoficerami. Zatem kwatery dla oficerów zostały wybudowane osobno i znajdują się przy obecnej ulicy Księcia Józefa Poniatowskiego, natomiast dla podoficerów w trójkącie ulic Moniuszki, Kadetów i Szpitalnej. Obecnie znajdują się w nich prywatne mieszkania.
Na terenie Modlina znajdują się również tak zwane białe bloki, które zbudowano w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Przeznaczone były dla kadry podoficerskiej. Ich nazwa pochodzi od koloru cegieł na elewacjach budynków. Białe bloki nazywane są też blokami Piłsudskiego. Na niektórych z nich widać ślady po kulach z czasów drugiej wojny światowej.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.